W dzisiejszych czasach też mamy dostęp do wielu źródeł internetowych, czy też bootcampów. Natomiast wydaje mi się, że zdobycie takiej wiedzy, jaką dają studia właśnie na kierunku informatyka i ekonometria, są o tyle istotne, że mamy możliwość poznania pełnych fundamentów tej wiedzy. A co za tym idzie, w dobie tak szybko rozwijających się rozwiązań, czy też sztucznej inteligencji, nauczania maszynowego, jest to niezbędne do tego, żeby móc oprócz tego, że rozumieć, ale również starać się kreować jakieś nowe rozwiązania.
Tak od siebie mogłabym dodać jeszcze kilka takich może rad dla Was na początek studiowania czy na tok studiowania. Po pierwsze, nauka jest ważna, oczywiście, studia są ważne, oceny są ważniejsze, ale też ważna jest ta integracja, ta rozrywka, czasami pójść sobie gdzieś, wyjść ze znajomymi, nie siedzieć tydzień w tydzień nad książkami, uczyć się. Tak naprawdę studia to w połowie są też ludzie, to są kontakty, które tak naprawdę macie na całe życie. Tak jak mówiłam, ja teraz pracuję z moim przyjacielem, z którym byłam na roku, byliśmy 5 lat razem na roku, a teraz pracujemy razem w firmie i dalej mamy kontakt, więc jest super. I co do takich rzeczy jeszcze pozastudiowych, to też bardzo polecam, żebyście się rozglądali za jakimiś kołami naukowymi, organizacjami. Ja na przykład byłam na pierwszym stopniu w takiej organizacji jak NZS, to jest Niezależne Stowarzyszenie Studentów, a przez całe studia też tańczyłam w zespole ludowym Krakus, także też zapraszam, jest super zabawa. A no po prostu są to takie rzeczy, które Wam w pewien sposób umilą to studiowanie i nie będzie się Wam studia po prostu kojarzyły tylko z nauką, siedzeniem nad książkami. Ten balans pomiędzy nauką a zabawą, rozrywką też jest bardzo ważny, ponieważ no, jesteśmy młodzi, tak? Chcemy się bawić, taka jest prawda. I co? Powodzenia Wam życzę. I powodzenia.
Ten kierunek powstał na styku matematyki, ekonomii, informatyki i zarządzania, ale nie warto panikować, jeżeli w którejś z tych dziedzin nie czuje się dość mocna. Razem ze mną studiowały osoby, które nie miały wcześniej rozszerzonej informatyki i programowanie było dla nich czymś kompletnie nowym, ale też były osoby takie jak ja, które były zielone w temacie ekonomii i finansów.
Tak, pamiętaj, że najcenniejszym zasobem, jaki masz podczas studiów, jest Twój wolny czas. Polecam jego część przeznaczyć na ponadprogramowe poszerzanie swoich umiejętności związanych właśnie z kierunkiem, który studiujesz. I wydaje mi się, że przy odrobinie szczęścia może to bardzo mocno zaprocentować w przyszłości i pomóc Ci znaleźć wymarzoną pracę.
Cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że moje doświadczenia i to, czym się podzieliłam, pomoże komuś w podjęciu decyzji, czy informatyka, ekonometria to kierunek odpowiedni dla niego. No i trzymam kciuki za rekrutację i powodzenia na studiach.